Nie, naprawdę, daj mi zjeść.
Złotem, zjadalnym złotem.
Nie. Heka, z tej strony ja, muffina żart. A kto tu sobie śpi? Ja nie mogę. Puci? Puci.
Zostaw moje bubble tea. Fidget toys! Żabi skrzek. Czy to będzie dobre?
Przeżuj za mnie jak
Fu! Łuski mokre, ja jeszcze nie obudzona, ale widzowie z Instagrama decydują o moim dniu. Zaczynamy! Spytałam was już, czy jesteście gotowi i wydaje mi się, że tak. Gorzej ze mną. O, Kitek sobie tu jeszcze śpi. Jeszcze nie wie, co go dzisiaj czeka. Kitek, wstajemy. Wstawaj. No nie chowaj się, będzie fajnie. Będzie fajnie, wiesz? Halo.
Nie wiem, po co?
No nagrywamy widzowie z Instagrama.
Nie.
O tak. O tak. Ponieważ jestem jeszcze nieogarnięta, to zapytałam was, którą paletką się pomalować. Czy tą kotkową z tej Sassy, czy może paletką Teamu X Natsu z Ingrid. Ja osobiście bardziej chyba wolę tą paletkę, ale to jest mnóstwo fioletów do wykorzystania, tak więc wy decydujecie. W międzyczasie też zapytałam was, którą bransoletkę założyć, czy muffinkową, czy kitkową z naszego sklepu i zobaczymy, co zdecydujecie. Kitosław wstał.
Mm.
<laughs> Wybraliście, że makijaż robimy paletką Natsu, czyli w sumie tą, co wolę, także akurat tym razem chyba będziecie mi bardziej zgodni. I pamiętajcie, że wszystkie decyzje dzisiaj zadaję wam na Instagramie, wy macie minimum pięć minut na odpowiedzenie, czy to, czy to, i później właśnie to robimy. Także zaczynamy się malować.
Spać mi się chce, to nie!
Okej, ja się to zmaluję i przyszła moja siostra dysiachan w międzyczasie i spytała, czy mogę ją pomalować, ale to nie dzisiaj ja decyduję, tylko wy. Więc pytamy na Instagramie, czy mam pomalować moją siostrę, czy może Kitek, nie?
Nie, mnie nie będziecie malować, nie.
<laughs> Czy ona sama ma się pomalować?
Możesz się trochę pośpieszyć, bo jestem głodny.
Śpieszę się, ale...
Jeść mi się chce.
Ale staram się nie kichać, bo zawsze jak maluję dolne rzęsy, chce mi się kichać i wtedy mi się wszystko odbija wszędzie.
Tak wygląda Ania.
Paletka Natsu.
No i zobaczcie, ona się już maluje ile? Pół godziny? A tak pomalowałem się ja, widzicie?
Nieprawda. Nie minęło pół godziny, kłamie.
Pięknie, elegancko. No jak? Jak nie minęło, no?
Nie minęło. No i dobra, zlitowali się nad tobą i ja mam cię pomalować, więc wyszło na twoje i teraz zastanawiam się, jak cię pomalować, ponieważ ty dzisiaj idziesz na konwent, więc trzeba to coś chyba zaszaleć.
Dobra, będę nagrywał. Nagrywam! No! Robimy sobie kawę, dwie łyżki. Raz. O, no wodo, idziemy. Ja nie mogę, jak tu jest ciemna ta kuchnia w ogóle. Lejemy do pełna, żebym się nie poparzył. Lej! Kawa jest. Tu mamy jakieś żarcie dla mnie. Ogólnie jest nice to fit. Zobaczymy, czy w ogóle zdecydujecie, że mogę cokolwiek zjeść, czy jednak nie. Jak coś, to mamy kawałek sushi. Czy mi będzie potrzebna jeszcze opaska? Aha, czyli na wszelki wypadek zostawiamy, bo może tam ktoś zadecyduje, że pojedziemy. Dobra, nieważne. I to jest ważna decyzja, czy idziemy do sauny. Czy tu jest cieplutko już teraz, czy nie? Ciepło jest jeszcze, bo brałem saunę. Cieplutko. Wow. Ania! Bo ja chcę jacuzzi.
No spytasz ich dzisiaj, czy sauna, czy jacuzzi.
Dobra. A kto tu sobie śpi? Ja nie mogę. Puci, puci, puci. Puci? I puci, puci.
Puci, puci.
Zostaw moje bubble tea. To jest moje bubble tea.
Nie, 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 my idziemy sobie stąd.
Tak.
Chodź, panie Bubble Tea, uciekamy. Pan Bubble Tea postanowił, że idzie do sauny, tylko boję się, że się może troszeczkę podpiec. Co? Idziemy z panem Bubble Tea do sauny. Chodź, panie Bubble Tea. Dobra. No, włazisz tu, czy nie? E, tu myślicie, że coś mu się stanie? Wyjdzie z tego cało? Nie no, nas Ania zjadła chyba za coś takiego. Trzy godziny później.
Tak.
No co taka prawda? Panie Bubble Tea, my stąd wychodzimy. Idziemy na pizzę. Albo przejść się gdzieś, chodź.
Dobra, Dysię już mamy pomalowaną, także teraz kitek.
Co?
Także teraz pora na śniadanko i trzeba was spytać. Śniadanie na słodko, czyli owsiankę lub szakszukę na wytrawnie. I wy zdecydujecie, czy mam zjeść na słodko, czy na wytrawnie. Oczywiście wolę na słodko, ale mam nadzieję, że, że tak właśnie zrobicie. Jedzonko mamy z Nice to Fit You, z którym mam współpracę. Nic, tak tylko mówię.
Co? Jedzenie.
Ratowało nasze brzuszki. Okej, ja zaczynam już robić kawki, herbatki i czekamy na waszą decyzję.
<laughs> Sam sobie już zrobiłem kawkę, ile można czekać, zobaczcie, przynajmniej mam kawkę. Tu, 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 tu. A ja właśnie przesyłam wam film. Ania!
Tak.
Film przesyłam!
Cieszę się.
Film przesyłam!
A co przysyłasz?
Milki Secret Boxy akurat dzisiaj, a tutaj mamy dalej, już nie mamy pizzy, ale mamy sushi. Ja bym sobie to zjadł. I tak nikt nie będzie już tego jadł, przecież widzę, że nikt nie chce. Widzowie z Instagrama decydują o moim dniu. Dobrze, że się zgadzacie z tym, co robię. O. Jedzenie mi się kręci.
Śniadanko wygląda przeuroczo. Wy mi wybraliście na słodko, czyli tą owsianeczkę. Dodam sobie jeszcze tutaj banana. Tutaj Łukaszka, czy co to jest omlet? Nieważne.
Chorizo, omlet.
Tu mamy różne jakieś dodatki do tego wszystkiego. Tam jest szakszuka, którą Klaudia zje, ponieważ ja nie mogę, ponieważ wybraliście mi na słodko. Dziękuję.
Jedzonko, jak owsianka.
Pycha. Jeśli chodzi o owsianki od nich, zawsze lubię na zimno. Są pycha.
Czy ono jest ciepłe? Jeszcze ciepłe.
Zadaję wam pytanie właśnie na Instagramie, czy chcecie kolejne ankiety już? A zadaję wam drugie pytanie, czyli czy mam założyć spódniczkę w tym tutaj looku, czy spodenki z szelkami? To jest gorset i spódniczka, tam są szelki. Zobaczymy, co takiego wybierzecie. Zaraz to wstawiam na Instagram.
Ja bym wybrał tego.
To powoli!
<laughs> Cześć.
Kolejne pytanko. Z opasek, no niestety kitek wybrali moją muffinkową, także muffinkową dzisiaj będę nosiła.
No i co, ja mam kitkową, więc mamy jedną i drugą.
Dobra, spytałam was, czy włoski kręcimy, czy zostawiamy proste i zdecydowaliście niewielką przewagą, że je kręcimy, także biorę się za to i później wybieramy opaskę.
Łóżka będziesz zakładać?
Uszka, takie uszka albo atomówki, to wy zdecydujecie. Zdziwiłam się, ale wybraliście atomówki, tak więc zakładamy ładnie atomówki. I teraz kolejne pytanie wam zadałam, czy wybieramy box z Naruto, czy Lucky Anime Box, Anime Lucky Box? I wybraliście, zdziwiłam się, Anime Lucky Box. Ja byłam pewna, że wybierzecie Naruto.
Ej, ja też tak myślałem, szczerze.
Jeśli w ogóle kiedykolwiek oglądacie Naruto, napiszcie nas w komentarzu Naruto, a my przechodzimy do tego boksa.
Dawaj, muffinka.
I to był ogólnie chyba najtańszy, jeśli chodzi o wszystkie boksy.
Nie. A nie, tak, trzydzieści pięć złotych chyba kosztował.
Najtańszy. Tak. O nie, rozdarłam.
No, rozwal już, dawaj.
Ej, powiem ci, jak za tą cenę, to mamy tu dużo rzeczy jak na boksa. K-popowy mieliśmy tylko trzy. Zaczynamy chyba od plakatu. To są dwa plakaty.
Dawaj. <gasps> O, Sao!
A jeszcze drugie?
I... Ojeju. Ej, nie znam szczerze.
Jeśli wiecie, to koniecznie napiszcie.
Kojarzę, ale nie wiem.
Może moja siostra będzie wiedziała, jak wróci, bo Klara na razie pojechała na Magnificon, a my zostaliśmy. Dalej mamy maskę.
Co?
Maskę z łapką.
Okej, fajne.
Mamy przypinkę.
Jaką? Z kotem. Dobra, nieważne, coś tam cosplay. Okej, tego się nie spodziewałem.
Mamy tu chyba coś do jedzenia.
Żelki to są?
Kakao. To są mochi! Mamy tu strasznie dużo rzeczy.
Ej.
Kolejną broszkę, zakładki do książki, i to dwie. Jeszcze do tego wszystkiego mamy...
<laughs>
Mamy jeszcze jakiegoś cuksiaka. Fidget toys! I można tą ośmiorniczkę wziąć na drugą stronę. Ej, to jest boskie w formie breloczka.
Sztosik.
I jeszcze została nam ostatnia rzecz. Co?
Komiks? Batman? Czy co?
Batman. Tyle rzeczy, to jest najlepszy boks. Znaczy jeszcze pozostałych nie otworzyliśmy, ale on był najtańszy.
Najlepszy boks, a zostało do otworzenia. No, tak więc najlepszy boks.
Jeśli chcecie, żebyśmy otworzyli pozostałe, koniecznie nas napiszcie w komentarzu box. A my zabieramy się do kolejnego pytanka. I teraz jest ciężkie pytanie, ponieważ zadam wam, czy cały dzień dzisiaj, wszędzie, gdzie tylko pójdziemy, mam chodzić z różdżką Harry'ego Pottera. Znaczy w sumie to jest różdżka moja, nie Harry'ego Pottera.
Z czarodziejską różdżką się mówi.
Czarodziejską różdżką. Czy naszą bubble tea, którą wczoraj dorwaliśmy na Magnificonie, tylko wiecie, ona jest troszeczkę większa, ale też tak chodzić z badylem? No nie wiem, no wy zdecydujecie oczywiście.
Ja bym wolał chomisia. Co? Ania, co robisz?
Czekam na publikację.
A jestem głodny. Kupmy coś do jedzonka. Jedzonko, proszę, jedzonko, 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 jedzonko.
Spytam się widzów.
Nie, no weź.
No tak, ja niczym nie decyduję dzisiaj.
No dobra, no ale zapytaj, ale tak wiesz, sprawnie zapytaj się, czy Łukasz może zjeść. Nie, tak nie pytaj w sumie, nie, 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 nie.
Dietka dzisiaj dla Łukasza.
Nie, nie, nie ma takiej możliwości.
No dobrze, to spytamy ich. Już zbieramy się i wychodzimy, ponieważ zdecydowaliście, że tak, mamy nakarmić Kitka, więc właśnie tam idziemy. Pójdziemy na food trucki i to wy zdecydujecie, w którym food trucku Kitek sobie coś tam zje. I oczywiście
Co? Co, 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 co? Nie, miało być o jedzonko, tylko no i znowu mi wybiorą coś dziwnego.
w każdym razie bierzemy z sobą oczywiście bubble tea, bo tak chcieliście, proszę bardzo. Różdżkę wezmę na później, oczywiście ona będzie schowana, ponieważ nie muszę jej nosić, bo dzisiaj nosimy tylko to. Mam zamiar iść w jedno magiczne miejsce, dlatego właśnie ją biorę.
Idziemy. Idziemy? J J? Ja i mój J J, u boku po lewej, tu układ, że hej, hej, ja i mój J J.
Po lewej.
Co?
Po lewej.
Okej.
Ale on odbija światło, aż razi. Nie wziąłam okularów.
Będziesz się wyróżniać.
Jego blask mnie razi.
Wytłumaczysz mi, czemu twoje buty piszczą?
Bo każdy musi wiedzieć, że idę.
<laughs> Bije ci dzisiaj, widzę.
Mi?
No.
Czemu?
Tylko dzisiaj?
Mam bubble tea w ręce. Proszę, nie obrażaj bubble tea. Teraz was spytam, co takiego mamy wybrać Kitkowi.
Tu są budki. Frytki belgijskie.
Frytaski. Wybraliście frytaski, więc Kitek wziął frytaski. Z jakim sosem wziąłeś?
Amerykańskie.
Z amerykańskim.
Mm, gorące.
A dobra?
Mm.
Więc co, lecimy teraz do dziurawego kotła.
Mm. Dobra, idziemy.
Chyba z pięć albo sześć lat temu przypadkowo znalazłam to z moją siostrą i od tego momentu nie byliśmy tu ani razu, więc idziemy zobaczyć, jak to się zmieniło.
Już tutaj. Lecimy. Ale się cieszę, serio. Tyle czasu. Ale się cieszę. Czadowo tu jest, serio. Trochę się zmieniło od mojej ostatniej wizyty.
Uwaga.
O, leci tutaj tata. I jednocześnie mają tutaj sklepy, gdzie można fantastyczne rzeczy kupić. Zaraz chyba was zapytam, co takiego bierzemy. Kitek jak czyta. Przytulny kominek. Ale czad, tu jest nawet miejsce na miotły. Oczywiście Bubble Tea jest z nami. I Black Tea. I mamy tutaj już nasze eliksir. Znaczy Klaudia ma tutaj eliksir. Prawdy. Genialny jest. Tutaj kremowe piwo numer jeden i kremowe piwo numer dwa dla mnie. Czadowe. Jaki test kremowego piwa? Uwaga. Jak? Ale słodziutkie. To jest takie bardzo korzenne, ale bardzo dobre. A twoje? Słodziutkie. A ty spróbujesz? Mm, dobra. A mogę twoje? Koczę. I dobre. Nawet mamy różdżki ze sobą. Klara też ma swoją. I pokaż swoją bluzę. Mamy bluzę z Babako, z Hufflepuff. Różdżki sama robiłam. Uwaga, bo ja mam żabi skrzek, ty masz ulizaniec, a ty? Też też. Dwa ulizańce. Żabi skrzek. Czy to będzie dobre? Czy to na pewno jest jadalne? Bo mam wątpliwości. W moim deserku w żabim skrzeku są takie kuleczki, jak ja mam w bubble tea. To będzie dla niej. Zadecydowaliście, że kupujemy szalik i czekoladową żabę. Oczywiście to weźmiemy do mieszkanka. Teraz ogólnie oceniamy dziesięć na dziesięć, prawda Klaudia? Tak, dziesięć na dziesięć, teraz lecimy dalej. Ej, to jest kolejna kraina słodyczy. Idziemy zobaczyć? Taka laska świąteczna, ej, ja kocham je.
No to weź sobie.
Weźmiemy. Ale czadowe, wszystko tak złoto. Ty pogryziesz? Migdały w czekoladzie.
Było tak trochę magicznie, no nie, Klaudia?
Dokładnie.
Wybraliście ten, więc bierzemy ten. Będzie git.
Ja i moja Bubble Tea właśnie wyszliśmy z krainy słodyczy, którą znaleźliśmy tutaj i kupiliśmy tam lizeczki. Klaudia kupiła ciekawe czekoladki, które są złote. Zobaczymy później, jak smakują. Mam nadzieję, że się No, mam nadzieję, że się podzieli.
Będzie ich test.
A teraz z moją Bubble Tea wszyscy się na mnie gapią, ale idziemy dalej.
Jesteśmy na rynku. Nie ma co się dziwić. Idziemy.
Ale to jest moje dzieciątko. Ogólnie to wróciliśmy właśnie do mieszkanka. Ja się już przebrałam w coś wygodniejszego niż ten gorset i zrobiliśmy małe zakupki. Kitek sobie kupił kurczaka, ja sobie kupiłam sushi i nawet mam takie żelkowe sushi, jeszcze nigdy go nie jadłam. Wielokrotnie mi go wysłaliście. Candy sushi, a więc dzisiaj pewnie dokonam jego testu i do tego wszystkiego kupiliśmy sobie, tak jak wybraliście, czyli właśnie tego arbuza, Team Arbuzik oczywiście i laskę cukrową oraz kilka słodkości, które zaraz przetestujemy. A w ogóle, jeśli chcielibyście w naszym muffinkowo-kitkowym sklepie właśnie breloczki Team Arbuzik, to koniecznie teraz napiszcie Team Arbuzik. To może takie uda nam się szybko zrobić, bo już coś tam zaprojektowałam. A co ty, Kitek, tam robisz? Co ty tam robisz?
Jedzonko.
Jakie jedzonko?
Jedzonko, kawkę sobie zrobiłem.
A i gdzie tu pytanie do widzów? Przepraszam bardzo.
Nie. Nie, proszę. Jedzonko.
Okej, trzeba spytać, czy Kitek ma zjeść tego kurczaczka, czy może same suche tościki, ale z tostera. Nie będzie źle. Poczekaj, spytamy.
We, nie, no przestań, nie, naprawdę, daj mi zjeść.
No dobra, jesteś zadowolony, bo wybrali ci co? No burgerka, co prawda to nie jest ten twój wielki burgerek z Billy's, ale uważam, że i tak jest spoko.
A wiesz, tak sobie kupiłem po prostu, rzadko jem, ale muszę coś zjeść dzisiaj, bo już zaraz wyjeżdżamy.
No, trzeba się będzie zbierać. Fajnie tu było, podobało mi się.
No, no cóż, żyćko. Dobra, eh, bierzemy się. No nie wiem, jak to zjeść.
Ale będziemy wracać do domu. Ja sądzę, że zębami.
Nie da się. Hmm? Nie da się! Pomocy! Przeżuj za mnie jak ptasia mama.
Fuuu! Kitek stwierdził, że sobie poprzygląda słodkie chomiczki i inne zwierzęta. To jest...
Co? Kot?
O matko! Najadłeś się burgerkiem?
Nie.
Nie. To oglądamy. Spytałam widzów, czy oglądamy Netflixa, czy YouTube'a.
Królisia.
Stwierdzi się, że Netflixa. To teraz...
Jerzyk, który biega w kółku!
Cieszę się, Kitek, trzeba wybrać, co takiego oglądamy. Znaczy widzowie muszą zdecydować.
Chomisie?
Nie.
Świnki morskie!
Może jakieś anime.
Patrz, znowu. Co masz ciekawego?
W tej krainie słodyczy Klaudia znalazła złote cuksy.
Cześć Klaudia, widać cię.
Cukierki złote.
Machaj, no.
Złote cukierki wyglądają normalnie jak złoto, serio. I są ciężkie.
No, ładnie to wyglądało.
Więc uwaga, wielki test.
To są migdały?
Chyba. W czekoladzie? Ze złotem, zjadalnym złotem.
Nie! To nie jest w czekoladzie.
Złoto mi ucieka.
To jest w jakiejś posypie. No dawaj. No, w cukrze.
Mmm. Twarde, nie mogę tego rozgryźć.
<laughs>
Gryzłaś to? Mhm.
Jak?
Nie pogryzłam, nic nie czuję.
Nie masz zębów?
To jest twarde.
O ba, bo, bo, o. No dawaj, no.
Pogryź. Może trafiłam na prawdziwe złoto. <laughs> Nie mogę tego rozgryźć. Pogryź. O.
I? Nie.
Słodkie.
Nie, coś nie tak. Co się stało?
Takie nijakie.
Nijakie. Złoto jest nijakie.
Takie gumiaste.
Zło...
Jak ta taka tania czekolada, pamiętasz?
Ale takie...
Dobra, już.
dwa na dziesięć. Ale wyglądało dziesięć na dziesięć. Szalik prezentuje się tak i będzie super dopełnieniem Klaudii stylizacji z Hufflepuffu, ponieważ ma już bluzę, także będzie miała jeszcze szalik. Do tego oczywiście haropterowska czekoladowa żaba, którą już otwieraliśmy na kilku shortsach. Shortsy macie tutaj, także koniecznie sobie sprawdźcie.
Hejo, gołwanna. Mogę się pluskać?
Zwycięzca! Otwórz. Zaczyna się.
A, bo internet.
Zaczyna się!
Czekaj chwilę.
<laughs> Nie podłączył.
Oglądamy.
Bo tak kazaliście.
Dobra, jak ocena tego eleganckiego filmu?
Znaczy, ja uważam, że
Ja, ja uważam, że jeden, ale ze względu...
Nie! Ja osobiście uważam, że bym dała siódemkę albo mocną siódemkę albo słabą ósemkę na dziesięć, ale nie ogarniam, co tam się wydarzyło.
Aż cię rozmazało. Ocena.
sześć na dziesięć.
A ty?
Czekaj. <laughs> No weź. Ja dziesięć na dziesięć. Piękna, piękna opowieść.
A małe się.
Cięcie.
O małej syrence. Nie no, ładne było, no co mam powiedzieć. No spoko.
Czy pytamy jeszcze o coś, czy idziemy spać?
Idziemy spać.
Idziemy spać. No dobra, no to dawaj.
Hejka, z tej strony ja, muffinaart. Hejka, z tej strony ja, muffinaart.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to musicie zostawić teraz dość sporo tych kciuków. No i pamiętajcie oczywiście o subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa! Koniec, nie muszę iść do sauny, ani jacuzzi, nie daj Boże.